Cześć, witajcie, jest piątek, jest godzina 13, początek weekendu, a kanał Pogromcy Betów wypuszcza kolejny film, co za tym idzie. Kolejne typy mam już przygotowane na 3 następne dni dla Was. Tak, bo dzisiaj odcinek 3 w jednym, a jak jest odcinek 3 w jednym, oznacza to, że mam dla Was na samym końcu odcinka konkurs. Oczywiście po piątkowych typach również konkurs, gdzie jest do zgarnięcia 50 zł na zakłady sportowe na Superbet, ale na razie po kolei. Przede wszystkim partnerem kanału jest oczywiście Superbet, więc zachęcam do zapoznania się z ofertą tego bukmachera, no i przede wszystkim zakładką promocje jak co dzień do zgarnięcia fajne bonusy. Przede wszystkim wraca Super Game Jackpot, 250 tysięcy w gotówce do wygrania. Wystarczy wejść do gry, tak jak ja w tym momencie to robię i jak widzicie na ekranie odpowiedzieć na kilka krótkich pytań i już bierzecie udział w losowaniu oczywiście tej całej puli. W zakładce promocji oczywiście znajdziecie tego jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej szans na wykręcenie bonusów, a bonusy możecie przekształcać na realne pieniądze. Tak jak wspomniałem na samym początku, bonus u nas na kanale również można zdobyć, jeżeli się ma konto na Superbet. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymacie freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni Was cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Po piątkowych odcinkach jest konkursik, gdzie do zgarnięcia właśnie 50 zł w konkursiku, gdzie trzeba wytypować dokładny wynik spotkania. Ja chyba powiedziałem już o wszystkim. O, jeszcze kupon, który postawiłem wczoraj, właśnie widzicie na ekranie. Oznacza to, że dziś gramy sobie próg progresji numer 2 za 25 zł. O, i teraz chyba powiedziałem już o wszystkim. To nic, nie przedłużając, łapeczka w górę, subskrypcja, no a ja lecę do piątku, piątkowych typów. Zaczniemy sobie od hokeja. A dlaczego od hokeja? Ano dlatego, że dziś rozgrywają się kolejne spotkania w ramach Polskiej Ligi Hokeja, najwyższej klasy rozgrywkowej. No i gra dzisiaj zespół, który na samym początku sezonu aspirował do tego, aby zdobyć tytuł mistrza Polski. Wpadł w lekką zadyszkę, natomiast teraz można otwarcie powiedzieć, że z tego kryzysu ewidentnie wyszedł. Mowa tutaj o Unii Oświęcim, która w tym momencie podejmuje Energię Toruń, z tym, że Energa Toruń jest po trzech zwycięstwach z rzędu, z tym, że te trzy zwycięstwa z rzędu odniosła nad zespołami niżej od siebie tabeli. Z Podhalem, to chyba oczywiste, Podhale nie gra nic w tej lidze, z Zagłębiem Sosnowiec oraz z Sanokiem. Te trzy spotkania na pewno napędziły Torunia. W tym momencie jadą oni do wicelidera tabeli, czyli Unii Oświęcim, która również jest po trzech zwycięstwach z rzędu, zwłaszcza to nad Cracovią u nich na lodowisku jest bardzo budujące. Uważam, że Oświęcimianie, tak samo jak udało się im to ostatnim spotkaniu u siebie z Toruniem, tu również wygrają i dopiszą kolejne punkty i podtrzymają tą dobrą pasę w swoich zwycięstw. 1,50 na zwycięstwo gospodarzy w tym spotkaniu leci ode mnie jako pierwszy typ na naszym kuponie. Drugi to będzie piłka nożna, konkretnie Francja. Dziś Olympique Marsylia, czyli zespół, który Aktualnie znajduje się w czubie tabeli, co przed sezonem nie mogło być takie oczywiste. Zmierzą się oni w tym momencie z zespołem środka tabeli, czyli Angers. Z tym, że Angers jeszcze do niedawna zaskakiwało cały francusko-piłkarski świat, znajdując się nawet przez jakiś czas na pozycji lidera, potem długo w pierwszej trójce, no w końcu wrócili na te swoje tory, no po prostu złapali zadyszkę. Piłkarze Angers nie są tak dobrze przygotowani do sezonu, jak na przykład piłkarze Marsylii, PSG, czy choćby Monaco i Lyonu. W tym momencie Angers zaczęło grać w kratkę, co nie dziwi. Marsylia, jeżeli chodzi o formę Marsylczyków, to na pewno można stwierdzić, że strzelają bramki co spotkanie. Ostatnio niestety przydarzyła się porażka z Lyonem, natomiast to spotkanie było bardzo wyrównane i niedużo brakło, aby wyciągnęli stamtąd remis. Uważam, że Marsylia u siebie na stadionie po tej porażce z Lyonem będzie się chciała podnieść. Angers jest zespołem, powiedzmy, może nie najlepszym do tego, aby właśnie podnosić się po takich porażkach, ale na pewno nie jest to PSG czy choćby Lille. To już na pewno zespoły są dużo cięższe. 1,53 na zwycięstwo Marsylczyków ode mnie w tym spotkaniu, a nuż Arek Milik może strzelić jakąś bramkę i 3 punkty zostają w Marsylii. Kolejne spotkanie, które będzie ostatnim spotkaniem na piątkowym kuponie, to mecz dla mnie dość istotny po tym wszystkim, co działo się w ostatnim czasie w Manchesterze United. Dziś w ramach Pucharu FA Manchester United podejmie Middlesbrough. Middlesbrough, które puka dość głośno już ostatnimi czasy do bram Premier League. Oczywiście nie są oni tutaj faworytami absolutnie z Czerwonymi Diabłami, natomiast te kursy na Czerwone Diabły są jak na ten mecz dość wysokie. Uważam osobiście, że Manchester jest w stanie wygrać to spotkanie. Ja natomiast zerknąłem sobie w zakładkę Superbets i tam znalazłem bardzo fajny Superbet łączony z dwóch warunków o wyższym kursie niż po prostu zwycięstwo Manchester United. Brzmi on powyżej 1,5 gola w meczu oraz powyżej 1,5 kartki w meczu. Klikam to po kursie 1,55 i już wam mówię, dlaczego tak jest. Na samym początku myślałem nad tym, przede wszystkim, żeby postawić w tym spotkaniu obie drużyny strzelą golami. Middlesbrough ostatnimi czasy naprawdę pokazuje duży potencjał ofensywny. Z Manchester United, wiadomo, z takimi zespołami w Pucharze FA raczej bramki strzela. Z drugim moim takim pomysłem było powyżej 1,5 gola w ogóle Manchester United. Uważałem na samym początku, że Middlesbrough zaskoczy, a potem United odpowie dwiema bramkami. Stanęło jednak na tym, jak zobaczyłem ten super bet, że powyżej 1,5 gola w meczu jest bardzo rozsądne. No i powyżej 1,5 kartki to są tylko dwie kartki na całe spotkanie, więc po prostu czysty przypadek może przesądzić nad tym, że te dwie kartki zobaczymy, a i tak uważam, że Middlesbrough będzie chciało się tutaj w tym meczu na Old Trafford przede wszystkim pokazać i nie będą tutaj odpuszczali nogi piłkarze z niższego szczebla rozgrywkowego. No i tak właśnie zamykamy nasz kuponik na dziś. Kurs jest, jak widzicie, troszeczkę wyższy, no i właśnie w tym momencie zastanawiam się nad tym, czy by nie usunąć tego typu z Marsylią, gdyż jest troszkę ryzykowny, i zmienić ten typ na powyżej 1,5 gola. I chyba tak zrobię. Sprawdzimy, jak w tym momencie ułoży się nam kurs na ten piątkowy kupon. Marsylia Angers powyżej 1,5 gola, kurs 1,32 i kurs jest 3,07 i uważam, że to jest bardziej prawdopodobne, że w spotkaniu Marsylii Angers zobaczymy powyżej 1,5 gola niż to, że Marsylia wygra. Oczywiście nie jest to, nie wyklucza się ten zakład, natomiast ja chyba zostawię właśnie to w ten sposób. Postaw zakład teraz, no i czekamy, aż się nam zazieleni w ten piąteczek. I na koniec piątkowego typowania obiecany konkurs, a że wraca Liga Polska, no to weźmy sobie mecz Zagłębie Lubin, Legia Warszawa. Dokładny wynik tego spotkania musicie napisać wraz z minutą pierwszego gola, nickiem z Superbet, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania pod postem, który właśnie wlatuje na grupę na Facebooku, a więc na grupie na Facebooku, co oczywiste, trzeba jeszcze być, a za dołączenie jest dwie dyszki na zakłady sportowe na Superbet, tak po prostu. Więc warto, można zgarnąć po prostu 70 zł na zakłady. Ja kończę piątkowe typowanie, przejdźmy do soboty. A w sobotę, jak to w sobotę, zazwyczaj moje oczy skierują się na Ligę Izraelską, ponieważ Liga Izraelska jest jedną z moich ulubionych. No i oczywiście nie zawiodłem się dziś, spotkanie, które można spokojnie typować, gdzie gra zespół, który jest faworytem po prostu, można powiedzieć, takim widocznym z pierwszego rzutu oka, z zespołem, który no, nie świeci, nie czaruje formą, że tak powiem, w lidze izraelskiej. Mowa tutaj o Maccabi Tel Awiw, który aktualnie zajmuje trzecie miejsce w lidze i no, nie jest wykluczone, że powalczy o mistrzostwo kraju w tym sezonie, natomiast będzie to oczywiście ciężkie. Biorąc pod uwagę ich mecze pucharowe i ligowe, Maccabi naprawdę aktualnie śrubuje bardzo dobrą formę, wygrywa ze wszystkimi jak leci. W tym momencie kursy na zwycięstwo Maccabi dość wysokie, 1,45, tak jak zazwyczaj bywa to w lidze izraelskiej. No i co? My stawiamy właśnie, patrzę na podpórkę, czy aby przypadkiem to samo tam sobie zaznaczyłem. Tak, to zgadza się. Zwycięstwo Maccabi po kursie 1,45. No i przenieśmy się od razu do Ligi Niemieckiej, bo tam hit tej kolejki, chociaż może jednak nie, bo jutro jeszcze gra Borussia z Leverkusen, ale do tego jeszcze przejdziemy. Niemcy, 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 gdzie te Niemcy, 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 tak jest. No i Bayern Monachium Roberta Lewandowskiego dzisiaj na Allianz Arena podejmuje RB Lipsk, RB Leipzig, jak to woli. Kurs na Bayern to 1,43. Nie dziwi Bayern, jeżeli chodzi o Mecze z zespołami teoretycznie zagrażającymi im w spotkaniu zazwyczaj wznosił się na szczyt swoich umiejętności. Ta maszyna Nagelsmanna gra jeszcze, jeszcze lepiej, a propos, jak już jesteśmy przy Nagelsmannie, no to jest tutaj szansa, aby pokonać jego były zespół, co uważam, że jest dodatkową motywacją przynajmniej w głowie trenera, co może przenieść się na motywację na piłkarzy. 1,43 według mnie Bayern Monachium wygrywa to spotkanie i to jest mój drugi typ na tym naszym sobotnim kuponie. No i mamy kolejny, który, jak już patrzę, jest również z Ligi Niemieckiej. Köln zagra dziś z Freiburgiem. Zespoły, które aktualnie wykręcają naprawdę wynik ponad stan. Nikt przed sezonem nie spodziewał się, że Köln będzie realnie walczyło o puchary europejskie, a Freiburg aktualnie znajduje się na pozycjach właśnie gwarantujących grę w tych pucharach. 2,42 i 2,85 tak prezentują się kursy na zwycięstwo jednej bądź drugiej drużyny. Oznacza to, że bukmacherzy absolutnie nie wiedzą, w którą stronę szala przechyli się w tym meczu i ja też nie. Dwa zespoły, które potrafią zaskakiwać, chociażby tak jak Köln przegrało z Augsburgiem, czy Freiburg również potrafi potykać się na zespołach z dolnych części tabeli. Jedno jest pewne, jeden i drugi zespół ma potencjał ofensywny i zazwyczaj w ich spotkaniach pada sporo goli. Stąd też mój typ, obie drużyny strzelą gola, według mnie jest duże prawdopodobieństwo, że ten typ się zazieleni. Ja mam tutaj wpisane 25 zł, więc pozwolicie, że zmienię na 50. Ok, 50 już jest wpisana, jak to mamy zazwyczaj w sobotę, stawiamy sobie właśnie taki kupon i czekamy, aż się zazieleni. I ja mam już klikniętą zakładkę niedziela i przy niedzieli przenosimy się do Ligi Greckiej. Nie piłka ręczna, Patryk, piłka nożna. O, dokładnie. Grecja, no i zespół, który w tym sezonie wraz z Olympiakosem dzieli i rządzi w lidze greckiej, zagra dziś spotkanie z zespołem sąsiadującym z Olympiakosem, bardziej bym powiedział Panathinaikosem z Aten. To spotkanie będzie o tyle ciekawe, że PAOK z Panathinaikosem lubi grać, poza tym aktualnie ma bardzo dobrą formę, może nie tyle zwycięstw, bo te zwycięstwa przeplatane są jakimiś remisami, no ale jak popatrzymy, z kim te remisy PAOK wykręcał, no to mamy tam na przykład nie Panathinaikos, tylko przepraszam bardzo, Olympiakos. Ostatnie spotkanie PAOK na terenie gości w Atenach był w stanie wygrać i to dosyć wysoko, 1-3. Uważam, że w tym spotkaniu również jest, natomiast żeby nie było aż tak ryzykownie, poszedłem tutaj w podpórkę, podpórka tym kursem może kusić 1,24 na takie, można powiedzieć, podbicie, jak zaraz zobaczycie następne kursy. Według mnie PAOK tego spotkania nie przegra, no ale jak zobaczymy sobie formę PAOK-u, zwycięstwo, remis, zwycięstwo, remis, zwycięstwo i co teraz? Remis. Miejmy nadzieję, że ten remis będzie zwycięski. Tak zostawiamy sobie jako nasz pierwszy typ na naszym kuponie. Kolejnym typem patrzę sobie Tutaj w ściągawkę jest Liga Hiszpańska i zespół, który niedawno odpadł z półfinału Pucharu Króla, mowa tutaj o Realu Madryt. Tak, Real Madryt zagra dziś, możecie znaleźć to na głównej stronie w niedzielę, z Granadą. Jest, no, trzeba powiedzieć wprost, że w tym momencie już nie ma się na czym skupiać Real praktycznie. Oczywiście grają oni w Lidze Mistrzów. Jak po prostu na zwycięstwie w całej Lidze Hiszpańskiej. Oczywiście nad wiceliderem mają przewagę 4 punktów, wypadałoby tą przewagę zwiększyć. Zespół przeciwny idealny do tego. Uważam, że Real z Granadą zwycięża po kursie 1,25. No i przenieśmy się, jak już wspomniałem przy typach sobotnich, do hitu Bundesligi. Dziś wicelider zagra z trzecią drużyną w tabeli, czyli Borussia Dortmund na Signal Iduna Park. Podejmuje Bayer Leverkusen. Kursy wskazują na to, że Borussia jest tutaj faworytem tego spotkania, 1,98 na Dortmundczyków. I osobiście chciałbym powiedzieć, że również uważam, że Dortmundczycy będą w stanie to spotkanie wygrać. Patrząc na to, jak ostatnie spotkanie wyglądały pomiędzy tymi drużynami, można by stwierdzić, że w tym spotkaniu i również padnie bardzo dużo goli. Wyniki 3-4, 3-1, 2-1, 4-3, 4-0 no pokazują, że te dwa zespoły naprawdę robią show, kiedy spotykają się razem na boisku. Poszedłem sobie w zakłady łączone, przepraszam bardzo, w zakładce wszystko to znajdziemy, jak zejdziemy sobie troszeczkę w dół. Ponieważ uważam, że w tym spotkaniu będzie powyżej 2,5 gola, co więcej uważam, że te dwie drużyny będą w stanie strzelić chociaż po jednym golu. Jedna musi strzelić więcej, żeby było powyżej 2,5 gola, to chyba logiczne. Stąd też zakład, który muszę właściwie znaleźć w tym momencie. Jest, znalazłem. Obie drużyny strzelą gola i powyżej 2,5 gola w meczu po kursie 1,57. Tak wygląda mój zakład na to spotkanie. Jest bardzo prawdopodobne to, że przynajmniej jedno z tych dwóch się zdarzy. No, nam potrzeba dwóch, żeby się zdarzyło. Uważam, że nie jest to nieprawdopodobne. Obie drużyny strzelą i powyżej 2,5, reasumując, po kursie 1,57. I na sam koniec została nam Liga Portugalska. Zobaczyłem, że jest spotkanie z typu faworyt i drużyna z dołu tabeli. Tak jak w ostatnim spotkaniu Sportingu również typowaliśmy Sporting, z tym, że wtedy grali na wyjeździe jako faworyt i właśnie drużyna z dołu tabeli. Tam się nie pomyliłem, wygrali oni 4-1, tutaj grają oni z zespołem jeszcze z niżej tabeli, czyli Famalicão, i grają nie dość, że jeszcze u siebie, co jest dodatkowym atutem. Sporting wygrywa według mnie to spotkanie po kursie 1,35 i dopiero teraz zamykamy sobie nasz kupon niedzielny.
50 zł postawione, widzę, postaw zakład, no i jest. Czekamy, aż się zazieleni. Jeżeli chodzi o typowanie w tym odcinku, no to koniec. Wszystkie typy, które dla Was miałem dziś na odcinku, zobaczyliście, a jeszcze parę typów zobaczycie na grupie na Facebooku, ponieważ rozpoczyna zmagania nasza polska ekstraklasa, a śledziłem przygotowania drużyn praktycznie wszystkich, bo tylko Legia nie przygotowywała się w Belek. Dlatego te typy na grupie na Ekstraklasę na weekend będziecie mogli zobaczyć na grupie na Facebooku. Serdecznie zapraszam. A ja obiecany konkurs Wam już przedstawiam. O co chodzi z konkursem? No, konkurs jest dla nowych graczy Superbet. Wystarczy zarejestrować się z kodem PBVIP, który macie w opisie filmu i o którym wspominałem na samym początku odcinka, który daje Wam naprawdę dużo możliwości i daje Wam również szansę na udział w konkursie, no bo tak jak wspomniałem, wystarczy się z nim zarejestrować, wpłacić 50 zł depozytu i napisać swój wymyślony przed sekundą nick z Superbet pod odpowiednim postem na Facebooku, który właśnie wlatuje o 13 na grupę i oczywiście macie szansę zgarnąć kosz, szaliki i piłki ulubionych drużyn. To jest wszystko. Wasza decyzja, czy chcecie brać udział, czy nie. Ja serdecznie do tego zapraszam. I dopiero teraz mogę skończyć odcinek. Bardzo mi było miło przedstawiać Wam typy na ten weekend. My widzimy się w poniedziałek, jak zawsze o godzinie 13. Trzymajcie się miło, ciepło i do zobaczenia. Zieloności.